Miednica, pelvis. Tutaj mamy kość miedniczną, czyli połówkę miednicy. Miednica składa się z dwóch kości miednicznych, a taka kość miedniczna składa się z trzech kości. Kości biodrowej, os ilium, ilium, kości łonowej, os pubis i kości kulszowej, os ischii. Kość biodrowa składa się ze skrzydeł kości biodrowej, trzonu kości biodrowej, grzebienia kości biodrowej, wcięcia kulszowego większego, z guza biodrowego oraz guza krzyżowego. Guz biodrowy i guz krzyżowy są u mięsożernych dwudzielne i przedzielone są bruzdami półksiężycowatymi. To jest, to jest owca, a tu koza. Miednice u poszczególnych gatunków wyglądają tak. Tu jest kość miedniczna psa. I tutaj, jak widać, jest guz podzielony na dwa, między którymi jest między którymi jest bruzda półksiężycowata. Wyróżniamy również na niej guzowatość biodrową, na której znajduje się powierzchnia uchowata, z której uchodzi kresa łukowata, a z drugiej strony widzimy kresę pośladkową. Cecha do rozróżniania jest taka, że u większości zwierząt jest ona jednodzielna, a z kolei u drapieżników jest trójdzielna. Dalej miednica składa się z kości łonowej, os pubis. Wyróżniamy na niej dwie powierzchnie. Zewnętrzną, to jest zewnętrzna, i domiedniczną. Zewnętrzna, czyli facies externa i facies pelvinea. Składa się ona z trzonu kości łonowej, corpus ossis pubis, gałązi, gałęzi panewkowej, która prowadzi do panewki, ramus symphysis i z gałęzi spojeniowej. Te dwie gałęzie otwiera, ograniczają otwór zasłonowy foramen obturatum.
Wyróżniamy również na niej tępy grzebień kości łonowej, który prowadzi do wyniosłości biodrowo-łonowej, czyli eminentia iliopubica. I w miejscu spojenia się dwóch kości łonowych, czyli spojenia miednicznego, a u ludzi spojenia łonowego, widzimy guzek łonowy. Z kolei kość kulszowa składa się z trzonu kości kulszowej, z gałęzi spojeniowej, z gałęzi panewkowej, z płyty kości kulszowej, czyli tabula ossis ischii, ze spojenia kulszowego, które łączy się u dołu, dają i z tego połączenia da, tworzy się łuk kulszowy. Wyróżniamy również no, powierzchnię zewnętrzną, która jest lekko wypukła, i powierzchnię wewnętrzną. A, i na końcu płyty kulszowej znajduje się guz kulszowy, tak zwany guz siedzeniowy. No i jakie są teraz cechy gatunkowe, dzięki którym możemy odróżnić? Są one następujące. Łuk kulszowy u świni i u bydła jest głęboki. Z kolei u psa i u konia jest płytki.
Cztery.
No i łuk kulszowy, jak, to jest akurat miednica świni, znaczy kość miednicza świni. I jak widać, łuk kulszowy był tutaj w miarę głęboki. Widać też na rysunkach, że u bydła, u świni i u, i u bydła są raczej głębokie, a u konia i psa są raczej płytkie. Inną cechą do rozróżniania gatunków jest guz biodrowy. U konia guz ten jest pojedynczy, długi, jest pojedynczy i długi, jest taki pojedynczy długim grzebieniem. U bydła, u bydła z kolei jest to pojedynczy zgrubiały grzebień. To jest bydła. Widać, że takie grubsze. Natomiast u mięsożernych i małych przeżuwaczy jest on podzielony na dwa.
Również możemy rozróżnić po kresie pośladkowej, ponieważ mięsożercy mają ją, mają ich aż trzy, a reszta ma, ma tylko jedną. Tutaj widać jedną, czyli mamy pewność, mamy pewność, że nie jest to mięsożerca. Również po kolcu kulszowym możemy rozróżnić, ponieważ u konia jest on niski i tępy. Z kolei u bydła i świni jest on wysoki i sterczący. Czyli wnioskując po, po wielkości, po wysokości kolca kulszowego, po głębokości łuku, możemy, przy, możemy przypuszczać, że jest to świnia. Również wyróżniamy po wcięciu panewkowym. A i właśnie panewka składa się z wcięcia panewkowego, powierzchni półksiężycowatej i dołu panewkowego. No i rozróżniamy po tym, że u, u konia jest ono szerokie, u krowy jest wąskie, u świni jest wąskie i u psa jest szerokie. Mamy pewność, że nie jest to pies. U psa widać, że jest szerokie, a u świni jest wąskie. No raczej widzimy, że, że nie jest to pies tej naszej kości, bo jest w miarę, bo jest w miarę wąskie to wcięcie panewkowe. A i również rozpoznajemy, rozpoznajemy po guzie siedzeniowym, ponieważ po tym, ponieważ u konia jest on pojedynczy, a u krowy jest trójdzielny. No to raczej nie jest krowa ani koń. To widzimy, że to jest kość miedniczna świni, w dodatku prawa. No i to tyle.